Witajcie w kolejnym odcinku z Gotuj ze Zrocevauxem. Zaczynamy! Ostatnio na jednym z, z live'ów y, mieliśmy challenge pod tytułem gotowaliśmy z pamięci pizzę u, tam, w pizzerii kucharza Antonia i tak dalej. No i dzisiaj jest druga część tego, dlaczego ZroCevaux robi najlepszą pizzę w Margonem i właśnie wkruszamy drożdże do letniej wody. Tych drożdży, tak bym powiedział, dwadzieścia trzydzieści gram na oko, wiecie, tak żeby było dobrze. Do trzydziestu gram drożdży dodajemy łyżeczkę cukru i teraz całą tą mieszaninkę musimy wymieszać. Mamy tam jeszcze letnią wodę i taki roztworek, jak już będzie taki jednorodny, rozmieszany. Stawiamy, przykrywamy ściereczką i no, i niech sobie rośnie dziesięć minutek, a my w tym czasie z... mamy taką super miareczkę. Tutaj jest flour, więc mąka, a jest też maka. Ok, i z tego co pamiętam, to ja tak mniej więcej tyle i trzy takie miarki sypałem, więc, więc będzie około czterysta do czterystu pięćdziesięciu gram. Sitkujemy pięknie. W naszej odsi-, odsianej mące formujemy ładną, ładny kopczyk. Rozsypujemy tak mąkę trochę po bokach, zostawiamy wgłębienie w środku. Ok, już drożdże są gotowe. Tak więc prosimy tutaj je dodać. Ja tutaj już mam łyżkę, jestem gotowy, żeby, żeby mieszać po prostu. E, zaraz dodamy jeszcze dwie łyżki oleju. Teraz jeszcze raz memłamy na razie wstępnie łyżką. I dodajemy jeszcze szczyptę soli, proszę bardzo. Usuwamy resztki ciasta z łyżki. Tak mniej więcej. I zaczynamy zagniatać. No, jeżeli tak jak widzicie, ciasto niekoniecznie chce być spójne, bo tak właściwie powinno być przy aktualnie zastosowanych składnikach, no to dodajemy tak około powiedzmy siedemdziesiąt do stu mililitrów wody i wtedy ładnie już powinno być jednorodne ciasto, ładnie się powinno zagniatać. Tak więc my teraz dodamy tą wodę. No, tak więc zagniecione ciasto umieszczamy w miseczce, przykrywamy do wyrośnięcia i najlepiej w jakieś ciepłe miejsce zanieść. Okej, ciasto zakładam, że urosło. Natci już podejrzała, jak to wygląda, ja jeszcze nie, więc razem z wami teraz robię unboxing naszego ciasta w misce. trzy, dwa, jeden, start! No całkiem nieźle, całkiem nieźle. Ja na przykład nie wiem, jak to robią inni bardziej profesjonalni kucharze, ale ja ciasto tak powoli, obracając miskę, odlepiam od niej, o właśnie, żeby się samo wytoczyło. No i teraz je trzeba sobie ładnie rozwałkować, więc no, przepraszam was, ale muszę mieć wolne obie ręce.
Tu troszkę za słabo było rozwałkowane, ale to tam się nie trzeba przejmować. Ok, to teraz jak już mamy wstępnie ciasto na stolnicy gotowe. Dobra, tym razem używamy pomidorów z oliwą, z oliwek i czosnkiem. Przeważnie stosujemy raczej zioła prowansalskie, no ale takie już mieliśmy w domu, bo w międzyczasie jeszcze była lasagna, więc takowe dzisiaj stosujemy. Chyba trochę za dużo, co?
Nie wiem.
Zobaczmy, jak to wyjdzie. Generalnie pomidorki są takim dodatkiem, bo głównie oczywiście chodzi o ten sos pomidorowy, ale te kawałki są takim fajnym wykończeniem do pizzy. O, lender, tu będą za chude brzegi. No i teraz są generalnie dwie szkoły. W większości pizzerii zobaczycie wszystkie składniki na serze. My w naszych domowych warunkach raczej wszystkie składniki układamy najpierw, a potem ser. Śmiało, śmiało. Więc teraz profesjonalnie rozkładamy szyneczkę. Jeszcze mamy do tego kukurydzę z chili i zieloną paprykę. Tak więc tutaj zrobimy małe cięcie. Składniki już rozłożone, te podstawowe, więc teraz zasypujemy wszystko masą sera i to nie przesadzam, bo mamy naprawdę dużo sera na każdą pizzę, bo lubimy wszyscy ser. W międzyczasie piekarnik do sto osiemdziesiąt do dwieście stopni, zależnie czy macie termobieg czy nie. sto osiemdziesiąt przy termobiegu, dwieście przy braku termobiegu, albo no tak, tak będzie. I około piętnaście dwadzieścia minut, zależnie też tam jak tam lubicie wypieczoną tą pizzę, my pieczemy dwadzieścia minut. No i widzicie, i tak powstają zdjęcia na konkursy Ja i moja pizza. Nom, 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 nom.